Nie odpuszczaliśmy przez cały okres pandemii, były zajęcia indywidualne i jak tylko były możliwości konsultacji, to sprawdzaliśmy to, co każdy zawodnik miał do, do realizacji. No był też, można powiedzieć, taki czas, żeby indywidualnie też spojrzeć na siebie, bardziej się, wszystkie swoje jakby elementy tutaj do poprawienia, które były, żeby mo- mogły być poprawione. I jak tylko już teraz zaczęliśmy wspólnie treningi, to wszystko to zgrywamy, tak żeby efekt był jak najlepszy na mistrzostwach. W zeszłym roku mistrzostwa się nie odbyły, w tym roku uważam, że na to, co, mo-, co jest możliwe do zrobienia na dzień dzisiejszy, to uważam, że jest dobrze. Wszyscy zawodnicy naprawdę są fajnie skoncentrowani, wiedzą, po co tutaj są, prezentują dobre, wysokie standardy karate tradycyjnego. To, co nas uczył sensei Nishiyama, próbujemy najmłodszym tutaj przekazywać i widać, że biorą to sobie do serca i będzie tylko lepiej.